Cały YouTube na dłoni. W pięknych okolicznościach przyrody jesteśmy w YouTube Space London. Tam jest Helena.
Dzień dobry. Nie, good morning.
Siedzimy <laughs> w kwiatkach.
Jesteśmy w dżungli. Jesteśmy w dżungli. Są tu rośliny, których nie potrafimy zidentyfikować, ale są... Nie, plastikowe.
Okazuje się, że rzecz jest taka, że się wszystko rozpocznie z dużym opóźnieniem. Także przy okazji możemy Wam pokazać, jak to wszystko tutaj przepięknie wygląda. No, można w takich warunkach pracować i tworzyć kanały.
Są też w dołu takie tajne studia, w których właśnie powstają jakieś tajemnicze materiały.
Helena w girlandach.
Będzie można je pewnie niedługo gdzieś zobaczyć.
Także tak się rodzi popularność, moi drodzy. Tak się rodzi popularność. A ja czuję się jak uczestnik filmu Inherit. Jak jestem jak Owen Wilson. A ty jesteś Vincem Vaughnem.
Dzięki. <laughs> To lepiej tak niż Owenem Wilsonem, przykro mi.
Oto Helena na tle telewizorów youtuberów. Opowiedz coś Państwu, gdzie jesteśmy.
Próbuję się włączyć do akcji, w związku z tym, jak się przesunę w lewo albo w prawo, to będę którymś z youtuberów. To w takiej bieda edition, po prostu po polsku. <laughs> Co ty filmujesz teraz? A, plakietkę, jestem gestem.
Jesteś gestem.
Jestem gestem z 14 czerwca.
Słuchajcie, siedzimy i czekamy, bo ktoś tutaj z prelegentów postanowił się spóźnić, także czekamy. To normalna historia, prawda?
Rozmawialiśmy sobie dzisiaj o tym, że klasycznie trzeba się spóźnić parę minut. Ktoś postanowił spóźnić się godzinę, w związku z tym będzie najbardziej oczekiwanym gościem tej imprezy. A przepraszam, że gadam jedząc, a właściwie żując.
A co jesz?
Cukierki. Chcesz?
Nie.
Oferowałam ci. Co, <laughs> profilaktycznie się boisz i odmawiasz?
Tak.
To my.
<clears throat> Pierwsze, czego dowiedzieliśmy się po dwugodzinnej wyczerpującej sesji.
Przepraszam.
Najważniejszą rzeczą na YouTubie, jeżeli chcesz zostać gwiazdą, a my byśmy chcieli, najważniejsze jest mówić do ciebie.
Jest. I do ciebie.
Do ciebie. Czyli teraz się czekaj, muszę spojrzeć do ciebie.
I do ciebie. W lewo. Dobra, na 3, 4. W lewo. W prawo. I znowu w lewo.
Więc mówimy do ciebie i do ciebie i do ciebie.
I do ciebie. I do ciebie. Do ciebie.
Czekaj, teraz jak na ty, na barę. No.
Tak. I jeszcze tutaj, w tę stronę. I na górę.
I generalnie musimy być spójni w tym, co mówimy i konsekwentni.
Czyli coś, z czym mamy największy problem.
Czyli konsekwentnie mówimy bzdury. Wkrótce dowiemy się więcej.
Skromny posiłek <clears throat> w YouTubie.
Trochę jak w Stanach.
Poczekaj, zatkałem kanem.
Mhm.
Dobre, bardzo dobre, naprawdę.
Nie słyszałeś, że to niegrzeczne, żeby jeść i mówić równocześnie?
Nie.
Mhm.
Ważne, żebyśmy byli bezpośredni w tym, co mówimy.
Jesteśmy zdecydowanie.
Mhm. Wszyscy tutaj jedzą różne rzeczy.
Mhm.
Powiem szczerze, to ciastko 3 a nawet 4. Tylko jest troszeczkę czerstwawe.
Przepraszam, czy ty jesteś Magdą Gessler, czy kim? To są takie pseudokanapki.
Mhm.
No, to jest taka słodka bułka z dżemem i w środku jest jeszcze masło.
Z dżemem. Najważniejsze, że w środku jest dżem truskawkowy.
Mm.
No i będzie to bardzo ciekawa część filmu.
Dlatego 3 na 4, a nie 4 na 4, bo porzeczkowy miałby więcej.
Mam też hipsterską wodę z limonkami. Bardzo dobra. Co tam masz?
Ja przepraszam, że ja mam kanapkę i do tego mam kawę.
Mhm.
Przepraszam, że jem jak mówię, ale przerwa trwa tylko 15 minut, a wiadomo, że jedzenie potrwa u mnie dłużej.
Tak. A jeszcze musimy zrobić siusiu.
Dobrze, że dodałeś.
Mm.
I teraz jak Adele. Koniec przerwy.
Podobno Anna rozmawia z jakimś bardzo znanym brytyjskim prezenterem z BBC. Tak minęły 3 dni z psem Pankracym.
Oto my.
No, moi drodzy, kończy się wszystko co dobre, nawet spotkanie dwudniowe z Anną naprawdę jest urocze. Wracamy do rzeczywistości.
Powiem ci, że wyrobiłeś się w kłamstwie przez te 2 dni, ale rzeczywiście wcale nie było tak źle. Wcale nie było tak źle. Jesteśmy teraz na lotnisku. Znaleźliśmy jedyne wolne miejsce na terenie całego portu lotniczego, gdzie siedzi chyba z milion osób.
Znaczy to, że jesteśmy na lotnisku, to jest taka dość duża przesada, bo jesteśmy w Luton. <laughs>
<laughs> <laughs> To prawda.
Czyli taka angielska, brytyjska wersja Modlina.
To nie jest lotnisko, tylko poczekalnia na samoloty, a to duża różnica.
To prawie jak Radom.
Tak, tutaj jest cały świat, ponieważ są knajpy amerykańskie, jest knajpa Bella Italia, więc gdybyśmy chcieli, możemy sobie zrobić zdjęcie przy każdej z nich i powiedzieć wszystkim, że jesteśmy w zupełnie innej części świata. To jest możliwe.
Dokładnie tak, także no więcej opowiem wam, jak przyjedziemy, czyli co, do usłyszenia.
Do usłyszenia, teraz przed nami pakowanie, żeby nas wpuścili na pokład samolotu.
A, Anna zakłóciła porządek lotniska słoikiem crunchy.
<laughs> Alarm, alarm!
Cokolwiek to jest. Nara.